No tutaj jest ten sad w ogóle. To pole, to wszystko tam jeszcze z tyłu jest, nie? To dziadek miał tu pole, o tu zboże, tutaj do młyna oddawał, nie? Tu jest sad, ale widzę, że połowę drzew jest wyciętych, nie? To było tyle drzew z jabłkami, ze śliwkami. Tu jest jeszcze największy orzech, to zawsze dziadek z babcią na święta tutaj na podwórku stoi. Zawsze takie dwa duże worki po ziemniakach tego orzechu było, nie? I to takie duże, dorodne te orzechy, nie?
Czyli cały ten teren należał do twojej rodziny, tak?
Cały ten teren to wszystko należy do dziadka, nie? Do babci i dziadka. Te pole, tam jeszcze z tyłu jest tam pole, aż idzie pod tu gdzie Małpi Gaj był, Liga Ochrony Kraju, aż tam za młyn idzie, nie?
Mhm.
No, a tu był spichlerz, nie? Oni tu worki zboże zrzucali, a tu wcześniej była prochownia, tu jest, myśmy tu za dzieciaka się zawsze bawili w Indianów i w kowboi, nie? Na tym młynie, nie? Musimy tędy przejść, bo tu jest brama zamknięta. Uważaj, uważaj na ten, ślisko.
Tak, wchodzimy na teren baszty Montalemberta.
Tak, to jest, no tutaj był młyn. Tu w ogóle nie wolno chodzić, bo to jest architekt powiedział, że zakaz jest wchodzenia, bo to grozi zawaleniu, nie?
Mhm.
No. A to była baszta, twierdza obronna. On to tutaj dookoła, gdzie są te okna, tam były armaty i one miały zasięg aż do Pogorzelec, nie? I one Koźla broniły, nie?
Tak, ja znam historię tego obiektu.
No. Później zrobili, tam możemy później wejść, później jak wyjdziemy z tego młyna, możemy tam zobaczyć ten, nie? Ale właśnie mówię, tu później zrobili też browar był, tu była informacja na ścianie wisiała, ale jest no, 1805, nie? A ja już myślałem wcześniej kiedyś, żeby tutaj zagospodarować to miejsce. I właśnie tak mówię, pierwsze co obczaiłem teren, wybrałem jeden z takich najlepszych pomieszczeń, gdzie było zdatny do, żeby zamieszkać na ten chwilowy czas. No a tu wtedy wchodziliśmy, nie? Ja wyciągnę klucze. Znajomy mówi, no ty tam miałeś jak w domu, tak czysto, nie? Ja mówię, no mimo tego, że na ulicy mieszkałem, to nigdy nie pokazywałem, że jestem jakiś niechluj czy coś, nie? No tak. Zawsze wieczorem chodziłem wieczorem, żeby nie było wiadomo. I zamykałem od środka się. Zapraszam.
Okej, wchodzimy.
No uważaj, bo tu... Tutaj w ogóle pierwszy ten... Tu były magazyny, oni tu worki ten napełniali ze zbożem. Tam były spichlerze, tutaj jest... No, to już grozi zawaleniem. Idziemy dalej? Te drzwi położyłem po to, żeby nie było widać z zewnątrz, czy ktoś jest.
Jasne.
Tu ogrodziłem paletami.
Tu ogrodziłem paletami, żeby... Mój rower Ukraina, znalazłem go na wystawce. Ktoś go wyrzucił, dobry rower, do tej pory jest, nie? No. Tu sobie zrobiłem taki ganek, ale tam deszczówkę zbierałem, żeby sobie pranie zrobić czy coś takiego. Żeby coś przeprać, nie? Umyć się, nie? No. Tą beczkę chciałem zainstalować w ogóle tutaj, podłączyć kran, przewód i żeby z deszczówka go opowiadał, nie?
Mhm.
No MacGyver, no wejdźmy tu do środka. Tylko uważaj, bo tu palety.
Jasne.
Ja tu, no zapachem się ten. Te palety położyłem dlatego, że tu padało zawsze, nie? Uważaj. No. I teraz wchodzimy tutaj, nie? No, tu miałem... No tu naraz jest bałagan, bo ja tu stąd, no uważaj, stąd się wyprowadzałem. To jest tak, to jest hardcore. Tu miałem łóżko, tu miałem stół, tam miałem szafkę, tu miałem szafkę, tu jeszcze moja torba podróżna jest, którą bym musiał zabrać, no.
Jak długo tutaj mieszkałeś?
No ja powiem ci, ze 3, ze 4 miesiące, nie? Ja już jest od lata do zimy, nie? Już się zaczęło zimno robić, już czułem, zasłoniłem tymi gąbkami okno, żeby, bo już czułem zimno, nie? Już czułem ten mróz, butelka mi zamarzała, woda mi zamarzała w butelce. No i tak to w ogóle ten. No, tu było czysto, tylko że ja na szybko, szybko się wyprowadzałem stąd i to tak zostało, nie? Z palec zrobiłem łóżko, no, materacę, no, tu miałem szafkę do ubrania, nie? No i tu. I to był młyn, tutaj w ogóle to było jedyne zdatne pomieszczenie, które można było zagospodarować, nie? I ciepło to było, jak deszcz padał, to tylko jedynie na korytarzu, nie?
Ale... A jak sobie dawałeś radę z higieną?
No to właśnie mówię, jak deszczówkę miałem, czystą deszczówkę myłem się, środki czystości też miałem, to zawsze z rana się ogarnąłem, przeprałem sobie rzeczy, te bieliznę, skarpetki przeprałem, te rzeczy, które miałem na przykład spodnie czy coś, to dawałem do mojej byłej kobiety tam na targową, ona mi przepierała i no, czysty byłem, bo znajomy tu przyszedł, on mówi, no zwariował, diabeł mówi, ja nie wierzę, że tam masz tak czysto tutaj, nie? Jak w domu, nie? No, podłoga zawsze była umyta, no teraz jest taki syf, no bo ja mówię, bo ja się wyprowadzałem na szybko, a nie chciałem, żeby w ogóle ktoś tu wyszedł, nie? No, no jest trochę hardcore, jest, no nie powiem.
No, nie przejmuj się tym.
No właśnie, ale właśnie taki czasami się przyjmuję też, nie?
A słuchaj, a nie miałeś tutaj problemów, nie wiem, ze szczurami, z jakimiś zwierzętami?
Nie, nie, szczury w ogóle tu nie było w ogóle ani myszy, ani odchodów nie było żadnych myszy. Robiłem tak, żeby nie dopuścić, żeby tu było jakieś jedzenie, czy jakieś okruchy. A jak były zwierzątka, no to im dawałem tam na pierwszej hali, tam rzucałem jedzenie i tam w ogóle sobie
Mhm. A tam widziałem, że masz dziurę na zewnątrz.
pałaszowały.
Nie wchodził ci tutaj nikt z tamtej strony?
Nie, właśnie nie, właśnie nie. Właśnie tak, bo że zamykałem się od środka, a przez dach nikt nie wejdzie, bo przez dach nie wejdziesz, nie?
Aha, czyli... Wiesz co, pytam dlatego, że jak ktoś jest bezdomny i śpi na klatce schodowej, to on ma taki przerywany sen.
No. Ja też miałem przerwane, ale ja czułem się, że zamykam się od środka kratę, zamykam na zamknięcie Miałem też dzwonek bezprzewodowy, gdzie znajomi wiedzieli, w którym miejscu jest pstryczek, a pod łóżku miałem bimbadełko, nie? Że jak coś, to wiedziałem, że ktoś, że to swój idzie, nie?
Aha, rozumiem. Rozumiem.
No jest hardcore, nie powiem, że jest ten, ale jak mówię, na te warunki to miałem i czysto, miałem zawsze posprzątane i miałem, dlatego ogarnąłem sobie z wystawek tą właśnie brodzik pod prysznic, żeby deszczówkę łapać, żeby sobie zawsze coś umyć, bo to jest czysta woda, nie? Żeby się umyć będę i nikt nawet nie wiedział, że ja w ogóle tu mieszkam, nie?
No tak. A pokażesz mi resztę pomieszczeń?
Tak, pewnie. Tutaj, jak chcesz, tam nie, tam jest w ogóle, tam była łaźnia, tam się kobiety wykąpały, tam jest zawalone, to tam nie wejdziemy. Tutaj gdzie te drzwi, to tam tu były toalety, nie?
Mhm.
Tam były dalej biura, tylko że tam jest naprawdę jest masakra, nie? To zrobiłem taki warsztacik, że coś tam reperowałem czy coś, dbałem sobie jak miałem chwilę.
I w którym roku tu mieszkałeś dokładnie?
No w tamtym roku.
W tamtym roku.
W tamtym roku, tak. Ja jeszcze tu, ci powiem, była zima już się początek, no jak ja wstałem, no to było pełno śniegu, nie? Rano wstałem, było pełno śniegu, nie?
Mhm.
Mm.
Nie bałeś się, że to grozi jakąś katastrofą budowlaną?
Nie, ja po prostu, dlatego ja wiedziałem, że to grozi zawaleniem, dlatego położyłem tam palety, odgrodziłem to taśmą, tą budowlaną i tam, gdzie, i tu też, żeby nikt nie chodził, to wiedziałem, że tylko to pomieszczenie jest zdatne do zamieszkania, bo tu jest jeszcze wcześniej, przejdźmy tu, ci pokażę. Bo chciałem pierwsze to pomieszczenie zagospodarować, ale zobaczyłem na sufit, to groziło zawaleniem, no to w każdej chwili by mi się coś stało, nie? Tutaj to właśnie pomieszczenie, które było tamto, nie?
Mhm, tu widzę płyty kartonowo-gipsowe.
No, bo to oni to właśnie, tu były biura i tu te panie, co pracowały w tym młynie, one tu miały stołówkę, tam była łaźnia, toaleta, nie?
Mhm.
No. No i tak, no.
Aha, tu było jakieś wejście główne.
Tu były wejście boczne, oni tu wózkami worki wywozili, bo tu był magazyn, nie? Tam na przedniej hali ładowali, worki sypywali do młyna, a tutaj były magazyny, nie?
A pamiętasz, w jakich latach to funkcjonowało jeszcze?
80., koniec 90., początek 90. już to zaczęli ten zamykać.
Mhm.
Bo tam na początku, gdzie prochownia, tam był spichlerz. Oni tam traktorami zsypywali zboże i to nie wiem jakim, czy dołem, czy ten, rurami szło do pierwszej hali, tam w rogu były takie ten rury i one, te kobiety te worki te napełniały mąką. I te worki tu były umieszczone, tu w tym drugim, w drugiej hali były umieszczone na tym, nie?
W tym pomieszczeniu.
Na półkach, nie? I dlatego odgrodziłem to paletami, żeby No, żeby do katastrofy nie doszło.
A miałeś tutaj wizytę na przykład policji albo Straży Miejskiej?
Nie, nie, dlatego zawsze byłem cicho, nie byłem, ja alkoholu nie piję, zawsze głośno muzyki też nie słuchałem. Jak mysz pod miotłą siedziałem cicho i żeby był spokój i żeby nikt nikomu nie zawadzić.
A ten teren należy w tej chwili do Baszty, czy nie?
Nie, to ten teren, ten młyn to należy do takiego pana, on mieszka na wyspie, on to niby kupił za złotówkę, tak mi znajomy powiedział, nie?
Już wiem, o kim mówisz, tak.
Tak, już będziesz wiedział?
Pan Marian, tak.
No, tak widzisz, no. To jeszcze jest tratwa po powodzi, nie wiem, jakim cudem ona tutaj, mi się wydaje, przez ten dach ona tu wpływa, tam jest, ktoś zrobił tratwę, jak była powódź, nie? Tam widzisz.
Nie, wiesz co, wydaje mi się, że to nie jest z powodzi, tylko to jest z takiej imprezy pływania na byle czym Odrą.
A pływaki co były? No ale to tutaj było, zawędrowało?
Tak, że oni, wiesz, no być może ktoś tutaj to przywiózł, tak?
No.
A nie miałeś tutaj innych lokatorów, że ktoś chciał z tobą...
Nie, nie, Ukraińcy słyszałem kiedyś w nocy, bo to słychać w nocy, jak ktoś chodził i mówił. Słyszałem głos, nie czy to Ruscy, czy Ukraińcy, próbowali się do tej kraty dobić, ale dobrze miałem zamkniętą, nie? Właśnie zawsze zabezpieczałem, no, że nie, że telefon miałem zawsze naładowany w razie co to moja była kobieta dzwoniła, nie? Grażyna, żeby jak coś potrzebować pomocy, czy... No zawsze miałem ten telefon włączony, powerbanka też miałem, nie?
Może bardziej to złomiarze byli, co? Czy nie?
Ja ci powiem, nie wiem, czy złomiarze, bo tu w sumie praktycznie, no nie wiem, może być złomiarze, jak mówisz, nie wiem. Nie wychodziłem, zawsze jak przychodziłem, chodziłem do siebie tam do pokoju, tutaj gdzie ta deszczówkę łapałem, tam sobie siedziałem, paliłem papierosa, ogarnąłem się ten...
A takie przyziemne sprawy, jedzenie.
Jedzenie miałem jedzenie to na bieżąco. Nie magazynowałem, żeby tu nie było żadnych szczurów czy ten, nie magazynowałem.
Mhm.
Czasami to jak zostawałem, już zostawałem bułkę czy kanapkę, to przez dach, dziurę w dachu rzucałem ptakom, nie?
Aha, w ten sposób.
No, dokarmiałem ptaki, nie? No i mówię, te palety położyłem tym wózkiem właśnie tą Ukrainą i miałem jeszcze taki wózek u znajomego jest w Koźlu, taki na dwóch kółkach, te meble przywoziłem, to wszystko z wystawki sobie ten robiłem, nie?
Mhm. No to jest zabytkowy obiekt w ogóle.
Zabytkowy, tak, tak. To, bo wiesz, że w Holandii jak masz zabytek, już ma 100 lat, to go nie można w ogóle nic ruszyć, nie? Zobacz te belki, te krokwie, jakie one już, to grozi zawaleniem, nie?
Tak.
No tam właśnie w roku tam były kobiety worki zapełniały mąką.
Tu jest niebezpiecznie, no.
No jest niebezpiecznie, dlatego ja, wiesz, nie jestem jakiś nieogarnięty czy coś, ale wiem, że co do takich rzeczy BHP to mam świadomość i dlatego jak mówię, to samo to, że ja te palety zrobiłem i to taśmą odgrodziłem, nie?
Dobrze, Krzysztof, a teraz jaka jest twoja sytuacja? Bo Jesteś w Markocie w Sławięcicach?
Tak, jestem w Markocie, no jest tam, na razie jest jak jest, no pomagam jak mogę, jak proszą o jakąś pracę czy coś, żeby coś pomóc, drzewo porąbać, za nie odmówię, zawsze biorę sam od siebie też, czy pograbię, czy psów w końcu posprzątam, no staram się od siebie coś dać, nie?
Mhm.
Na ten czas złożyłem teraz mieszkanie na mieszkanie socjalne, bo mnie wykreślili z listy i no czekam, czekam, nie? Do prezydium złożyłem, no i czekam właśnie teraz na to.
Nie wiesz, na jakim jesteś miejscu?
No na pewno będzie na ostatnim, bo ta pani z opieki mi właśnie kazała mi, mówi: panie Krzysztofie, niech pan zrezygnuje ze socjalnego mieszkania, załatwimy mieszkanie na czas nieokreślony. To jest niby czas jak komunalne, ale niby na warunkach, nie wiem jak to jest dokładnie. I no i się okazało, że nie, były dwie oferty, to kierownik z Markotu nie odesłał tego na stary adres do opieki. Jedno miałem gdzieś w Kędzierzynie, drugie w Koźlu. No i po tym, że nie wiedziałem o tym, później złożyłem jeszcze raz, to niby dostałem odpowiedź, że od 2017 zmieniły się przepisy i nie kwalifikuje się na mieszkanie na czas nieokreślony. No i musiałem złożyć od początku na czas, na okres, na socjalny. No i ta pani mówi, że no prawdopodobnie na końcu listy, nie? No to gdzieś znowu będę pewnie czekał 6-7 lat, nie?
Mhm.
No. Tak to wygląda, nie?
Wiesz co, podziwiam cię, bo mieszkanie... Co prawda tutaj widać, że miałeś bezpiecznie.
No tak, ja no dlatego się staram, nie? I nie...
I jest to lepsza oferta, znaczy oferta, co ja gadam.
No niż stacja, niż las oczywiście, nie?
Tak, dokładnie, lepsze miejsce.
No bo ja już też miałem w planie bunkier zaskutować, nie? W Sławięcicach. Wyciąłem tam taki fajny bunkier, w środku piasek czarny i wyłożony cały płyt tym, jak się mówi, deskami. To w sumie tam było ciepło, bo jakby to był okres zimowy, jak ja tam byłem w tym bunkrze. I sobie myślę, no na samym końcu pójdę do tego bunkru, wyłożę go paletami, żeby zrobić sobie miejsce do siedzenia, na spanie.
Mhm.
I był taki otwór wentylacyjny. Chciałem, już miałem w głowie plan, żeby zrobić tą kozę taką dać. Suchym drzewem przepalać wieczorem, żeby był biały dym, żeby nie było czarnego ten, tylko żeby sobie herbatę zagrzać czy cokolwiek, nie?
Tak, tak.
No ja jestem ogarnięty, ja niektóre rzeczy to ja umiem, potrafię. No ale tak mówię właśnie, no.
Tylko tam chyba są lasy państwowe, to byś miał kontrol, co? Gdyby się dym unosił.
Słuchaj, ja ci powiem, to było przy stacji niedaleko, niedaleko od drogi, jak, tę boczną drogę jak na Kotlarnię gdzieś.
No wiem gdzie, tak.
<coughs> Przepraszam. I właśnie tam chciałem, no to było na takiej podobnej zasadzie jak tu. Po cichu, nikomu nie wadzić i nie robić rzeczy, które nie są zgodne, że z bezpieczeństwem higieny, BHP i no tak mówię, no starać się jakoś to odkręcać wszystko, nie?
Ja tylko przypomnę widzom, że na początku tego filmu rozmawialiśmy o tym terenie po twojej rodzinie, gdzie to w zasadzie kiedyś miało należeć do ciebie, a w wyniku pewnych nieprawidłowości jest w innych rękach, tak.
Tak, no bo to właśnie, no przeszło to, obecnie, nie wiem, zrobili tak, że nagle testament zniknął, chrzestna wiedziała o testamencie, matka wiedziała o testamencie, a nagle się okazuje, że ja nie mogę wrócić do domu, nie?
No właśnie.
I co najlepsze, że ta kobieta, która mnie adoptowała ze swoim mężem, ona jeszcze miała czelność powiedzieć, że no, jak oni umrą, odejdą z tego świata, to oni się położą na grób, na miejsce moich dziadków, na ten grób. Dlaczego oni nie mogą znaleźć, bo naprawdę mnie to razi i boli mnie, dlaczego oni nie mogą wykupić sobie kwatery, a nie kłaść się na zwłokach,
Na szczątkach? Tak, na szczątkach. Mhm.
na szczątkach moich dziadków. No. To, że dom zagrabili, też czy to cmentarz, miejsce na cmentarzu chcą zagrabić, to nie jest normalne, co oni robią, nie? Sąsiedzi, no właśnie sąsiada, byłem u sąsiada, nim przyjechałeś, ale on widocznie chyba jeszcze śpi albo zmęczony, bo on w Austrii pracuje, a ojciec nie wiem, nie dzwoniłem. No i on też powiedział, że jak coś, jak będzie, to on też przed kamerą powie, poświadczy to, co ja mówiłem, że to wszystko jest ten...
Jasne. Czy będziesz tu wracał? Nie, raczej nie.
Nie, zobaczymy jak... Nie, no jeżeli w tym Markocie mam, na razie jest tak jak jest, no to nie mam zamiaru. Może jak będzie ciepło, a będę, nie wiem, na imprezę szedł, czy a mojej kobiety nie będzie w domu, będzie u wnuka, to może tylko przyjdę przenocować, ale mi się wydaje, że na razie nie. Na razie jest, niech jest tak jak jest, na razie w tym Markocie, nie?
Mhm. Krzysztof, uprzejmie ci dziękuję, że pokazałeś mi to miejsce.
No ja no chciałem, wiesz, ja jestem taki, że jestem szczery, otwarty i chciałem pokazać też widzom, którzy mnie hejtowali, że naprawdę ja nie mam nic do sobie nie powiem, nie jestem święty, ale jestem normalnym człowiekiem, no, pomogę każdemu, nawet czasami, który jest taki jaki jest, ale zawsze nie odwracam się plecami, nie idę w drugą stronę, tylko zawsze sam się zapytam o ciebie, czy nie potrzebuję pomocy, czy coś, ktokolwiek, nie?
Jesteś normalnym człowiekiem. Jasne.
No.
Jeszcze raz dziękuję, życzę ci wszystkiego dobrego.
Ja ci również też dziękuję.